Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku w Rozmowach na Szczycie. Dzisiaj moim gościem jest Adam Gebauer, który prowadzi kancelarię adwokacką, jest również doradcą podatkowym. Witam Cię, Adamie, serdecznie, dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie.
Cześć Dorotko, dzień dobry Państwu. Również bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj porozmawiamy na temat, jaką rolę ma doradca podatkowy, w jaki sposób może być mocnym partnerem Twojego biznesu i jak to wpływa potem na funkcjonowanie firmy. Adam, chodzi mi, może zacznijmy teraz od początku, kiedy osoba zastanawia się, czy na przykład założyć spółkę szybko w systemie online, czyli S dwadzieścia cztery, czy jednak iść do notariusza, wcześniej oczywiście do Ciebie, stworzyć projekt umowy spółki i u notariusza tutaj zawrzeć tę tutaj spółkę, czyli całą tą procedurę przeprowadzić. Jakbyś poradził tutaj tej osobie, która planuje te, tego rodzaju biznes, od czego powinna zacząć, czy faktycznie ten S dwadzieścia cztery jest dla tej osoby, czy jednak powinna iść tradycyjnym modelem, czyli przygotować projekt umowy spółki, potem notariusz. Jakie są tutaj szanse też, ale jakie ryzyka z tym związane?
To naprawdę, tak naprawdę wszystko zależy od oczekiwań i potrzeb klienta. Może być tanio, może być dobrze. Z reguły się to nie łączy. System S dwadzieścia cztery, czyli ten, który pozwala szybko założyć spółkę z o o, spółkę akcyjną, jest na pewno systemem w pewien sposób ułomnym, uproszczonym i pozwala na wybór wyłącznie określonych postanowień umowy, natomiast nie można ich w żaden sposób edytować, więc jeżeli chcemy skonfigurować umowę spółki pod swoje potrzeby, pod strukturę swojego przedsiębiorstwa, dopasować ją w taki sposób, żeby na przykład uprościć sobie kiedyś transfer zysków ze spółki do wspólników w przyszłości, to na pewno S dwadzieścia cztery na tym nie pomoże, a wręcz nam przeszkodzi. Dlatego dla tych spółek już troszkę bardziej zorganizowanych, działających na rynku na pewno, na pewno wizyta notariusza będzie rozwiązaniem lepszym, będzie rozwiązaniem bardziej zindywidualizowanym, aczkolwiek na pewno też droższym, ponieważ trzeba zapłacić notariuszowi, trzeba zapłacić za obsługę prawną, trzeba ponieść wyższe opłaty sądowe, ale myślę, że w kontekście całości działalności, w kontekście wszystkich kosztów, jakie się z tym wiążą, to są to koszty absolutnie pomijalne. Także z reguły wizyta notariusza będzie rozwiązaniem lepszym.
Dzięki wielkie. I teraz właśnie, na przykład już ta firma już jest założona, to w tym momencie Twoją rolą jest na przykład ułożenie odpowiedniej, odpowiedniego modelu biznesowego w postaci właściwie dopasowane do jego biznesu podatków, tak, w tym momencie, jakich te rozwiązań tutaj ma, czyli tak naprawdę strategie podatkowe.
Dokładnie tak. No, tak, tak się tworzy strategię firmy, różne plany produkcyjne, plany ekonomiczne. Tak samo trzeba na samym początku rozważyć swoją strategię podatkową, jest to każdy, jest to element biznesu taki jak każdy inny. No i trzeba sobie dobrać odpowiednią formę opodatkowania, chociażby od tego trzeba zacząć, ponieważ Mamy różne formy opodatkowania zarówno dla tych osób fizycznych, które prowadzą działalność, jak i dla spółek. Trzeba odpowiednią formę prawną działalności dobrać. W końcu trzeba rozważyć, jakich mechanizmów podatkowych ewentualnie w danej branży można korzystać, czy może jakieś ulgi podatkowe wchodzą w grę. Jak się to wszystko zbierze do kupy, stworzy się strategię krótkoterminową, długoterminową, no to później pozostaje jej wdrażanie i optymalizowanie, tak, dostosowanie się do rzeczywistości.
Czy to tak naprawdę pozwala nam odpowiednio przyjąć też strategię taką inwestycyjną, tak? Bo jeżeli na przykład wiemy, jaki jest poziom, poziom podatków, to my tak naprawdę wiemy, ile nam zostaje pieniędzy na inwestowanie, tak?
Dokładnie tak. No i właśnie wybierając odpowiednią formę opodatkowania, jesteśmy w stanie sobie obliczyć i też porównać, jaki zysk zostanie nam w kieszeni w zależności od, od formy, którą wybierzemy, tak? I jesteśmy w stanie sobie łatwo, łatwo zobaczyć, łatwo porównać, która z nich będzie dla nas najbardziej optymalna i która nam przyniesie największy, najwięcej korzyści ekonomicznych.
Tam, a w jaki sposób może zabezpieczyć firmy, które już działają, tak? Które już mają jakieś doświadczenie na rynku, już mają jakby ukierunkowany swój biznes i w jaki sposób mógłbyś ich tutaj wesprzeć i zabezpieczyć po prostu właśnie ich przyszłe inwestycje w postaci właśnie jakichś różnych rozwiązań podatkowych, inwestycyjnych albo połączone jedno z drugim?
Mhm. Z reguły pierwsza inicjatywa, z jaką wychodzę, to jest przeprowadzenie u klientu, klienta audytu, żeby zobaczyć, jak ten biznes działa, jakie oni mają procedury, schematy podatkowe u siebie wdrożone, na ile to, co oni robią, jest bezpieczne, jest poprawne. I na podstawie wniosków tego audytu jesteśmy w stanie zaproponować konkretne rozwiązania, tak? Jeżeli na przykład dane, dane aktywności podatnika są, są ryzykowne, to wtedy proponujemy na przykład wystąpienie o interpretację indywidualną, w której Krajowa Informacja Skarbowa nam potwierdza, czy dany, dany obszar, dana działalność jest prawidłowa, jest, czy też wymaga zmiany. I na podstawie tego właśnie dobieramy strategię, strategię podatkową przedsiębiorcy w ten sposób, żeby możliwie najpełniej, najpełniej zabezpieczyć jego interesy, najpełniej jakby zrealizować jego cele.
A co w takich przypadkach, kiedy jego biznes jest troszeczkę nietypowy i nie ma typowych standardów podatkowych, tak? Więc gdzieś tam jakby jego działalność też trochę wyznacza nowe ścieżki, czasem nowe ścieżki postępowania w podatkach. Czy tutaj robicie na wszelki wypadek, czy jednak szukacie rozwiązania, które jest nietypowe, przed sądami mało spotykane, ale macie jakieś, nie wiem, przepisy, które jednak będą za tym klientem i te rozwiązanie, na przykład jeżeli podatkowo jest tam jakieś ryzyko, ale widzicie przestrzeń do tutaj, żeby obronić pewną tutaj jakby strategię podatkową, która jest nietypowa w normalnych jakby warunkach przedsiębiorstwa.
Na pewno praca podatkowca wymaga pewnej kreatywności i dobierania odpowiednich rozwiązań, szukania również jakichś luk w przepisach, bądź no właśnie jakichś rozwiązań, o których przepisy nie stanowią wprost.
Co do, co do tego, na ile to jest bezpieczne, to zawsze informujemy klienta o potencjalnym ryzyku, jakie się wiąże z rozwiązaniami, które, które mu proponujemy. Oczywiście staramy się dobierać takie rozwiązania, żeby one jak najbezpieczniejsze były, aczkolwiek biorąc pod uwagę fiskalne podejście organów skarbowych, to nie zawsze jest możliwe, ponieważ nasza strategia niekoniecznie musi odpowiadać temu, co sobie Urząd Skarbowy wymyśli, więc zabezpieczamy też interesy klientów chociażby poprzez właśnie te interpretacje indywidualne, o których wspomniałem. Szacujemy to ryzyko, informujemy klienta, no i staramy się z nim jakąś wspólną płaszczyznę znaleźć.
Czyli to jest właśnie to określenie tego strategii podatkowej, że małymi krokami czasem wyznaczamy nową, jakby tutaj nową strategię podatkową, nasze rozwiązania w firmie, które zastosowujemy i widzę, że tutaj nie boimy się ryzykować też, tak? W tym, w różnych tych płaszczyznach podatkowych.
Ryzyko jest wpisane, myślę, w działalność każdego przedsiębiorcy w Polsce, ponieważ no niestety na nasze przepisy i administracja jest tak skonstruowana, że to ryzyko się pojawia wszędzie. My próbujemy to ryzyko po pierwsze zauważać, po drugie miarkować, po trzecie minimalizować.
Widzicie, kochani, bardzo istotne jest, kto jest partnerem waszego biznesu i w jaki sposób zabezpiecza też właśnie między innymi wasze podatki, które jest, no, jakby nie było, cały czas występują w firmie, tylko ważne dobrze, żeby płacić je we właściwych wysokościach. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.